Siema, z tej strony Dominika, w dzisiejszym odcinku opowiem sobie o tym, kim jest Tesak. Zapraszam do oglądania. Na moim kanale omawialiśmy naprawdę wiele popularnych i kultowych postaci w internecie. Bez wątpienia każda z nich w większym lub mniejszym stopniu odcisnęła swoje piętno w internetowej popkulturze. Mimo mniejszych czy większych kontrowersji zazwyczaj pokazywałem wam tę jaśniejszą i prostszą stronę internetu. Dzisiejszy temat zdecydowanie do takich nie należy. Tesak to postać ikoniczna i wyjątkowo kontrowersyjna, szczególnie w krajach Europy Wschodniej, gdzie zyskał popularność już na początku XXI wieku. Warto zauważyć, że w ostatnich miesiącach liczba materiałów na jego temat znacząco wzrosła. Innymi słowy, stał się wiralem. Jednym z kluczowych czynników wpływających na ten fenomen jest trend luźno nawiązujący do subkultury skinheadów. Obecnie taki trend ma głównie popkulturowy charakter, opierający się na nostalgii i propagowaniu stylu w krótkich filmikach na TikToku, często w akompaniamencie chwytliwej muzyki. Tesak, będąc autentycznym skinheadem, stał się częścią tego trendu. Jego charakterystyczny ruch taneczny wykonywany z uniesionym kciukiem często pojawia się w tych materiałach. Taniec ten zyskał na popularności głównie ze względu na jego symbolikę. Tesak miał go wykonywać na swoich ofiarach tuż przed tym, jak miały zostać ukarane. Mimo swoich kontrowersyjnych poglądów zdobył uznanie wielu osób, ponieważ jego ofiary często miały być pedofilami. Dzisiejsza historia to jednak znacznie więcej niż wiralowe filmiki i trendy na TikToku. Tesak to postać, której życie było pełne brutalności, ekstremistycznych ideologii i niewyjaśnionych zjawisk. To historia, która z jednej strony fascynuje, ale z drugiej budzi głęboki niepokój. Tak więc myślę, że to idealny moment, aby opowiedzieć sobie o tym, kim był Tesak. Tesak w rzeczywistości nazywał się Maxim Martsinkiewicz. Urodził się 8 maja 1984 roku w Moskwie. Zmarł 16 września w 2020 roku w Czelebańsku. Genezą jego charakterystycznego kciuka jest ucięte ścięgno, w tym miejscu w czasie młodości. Uznaje się, że ewoluował ten znak jako symbol zrujnowania życia potencjalnego pedofila. Nie da się ukryć, że przez wiele lat swojego życia propagował, delikatnie mówiąc, kontrowersyjne wartości. I nie sposób się z tym kłócić. Maxim przede wszystkim był rosyjskim neonazistą i rasistą, wskutek czego w sposób pośredni i bezpośredni skrzywdził naprawdę wiele osób. Mimo to spora grupa osób przymykała oko na tą jego bezwzględną stronę, za sprawą jego charyzmatycznego usposobienia. No i przede wszystkim dlatego, że powszechnie w internecie zdobył popularność łowcy pedofilii. Tesak przewodził grupie Restrukt, która medialnie działała na rosyjskiej platformie społecznościowej VKontakt, taki rosyjski odpowiednik Facebooka, tropiąc i demaskując domniemanych pedofilów.
Grupa organizowała spotkania z tymi osobami, a następnie wymierzała im obywatelskie kary, często upokarzając ich publicznie i ujawniając ich dane osobowe. Przez długi czas grupa miała szerokie wsparcie społeczne. Wielu Rosjan, kierowanych moralnym oburzeniem co do pedofilów, aktywnie pomagała nacjonalistom w identyfikowaniu takich osób. Jednak sytuacja uległa zmianie, gdy jedno z ostatnich nagrań, jakie pojawiło się w internecie, dotyczyło osoby o dużo większym znaczeniu. Okazało się, że celem nagrania stał się Eduard Bagirow, pisarz i przede wszystkim doradca prezydenta Władimira Putina. Film ten wzbudził szerokie kontrowersje i zainteresowanie mediów osobą Tesaka, co sprawiło, że zaczęto go jeszcze baczniej obserwować. Nie tylko przez społeczeństwo, ale i przez władze. Ten wątek, a przynajmniej czas, w którym on wystąpił, bez wątpienia stanowił kulminacyjny moment w życiu Tesaka. To był punkt, w którym jego rosnąca popularność zaczęła obracać się przeciwko niemu samemu, zwłaszcza gdy działania jego grupy zaczęły dotykać osób z wyższych sfer politycznych. Wszystko to prawdopodobnie mogło doprowadzić do tragicznego finału 16 września 2020 roku, kiedy Tesak został znaleziony martwy. Jednak jest to na tyle złożony wątek, że wnioski dotyczące jego śmierci, jak i samej osoby Tesaka, pozostawię wam. Przedstawię wam całą drogę, która doprowadziła do tej sytuacji oraz to, co stało się później. Tesak jako nastolatek miał być ogromnym fanem twórczości Tolkiena, autora takich klasyków jak Hobbit i Władca Pierścieni. Na początku jego historii chciałem przytoczyć tę najpowszechniej znaną, niewinną ciekawostkę z jego młodości, dla kontrastu, bo choć początkowo fascynował się fantastyką, to już wkrótce całkowicie poświęcił się radykalnym poglądom. W efekcie jego zainteresowanie Tolkienem z czasem przekształciło się w zaangażowanie w ruchy neonazistowskie. Według forum Aftermatch Tesak za swojego życia wskazał, że ma korzenie rosyjskie, białoruskie, litewskie, no i też polskie. Wychowywał się na jednej z najbogatszych dzielnic w Moskwie, gdzie nawet jego sąsiadem był Borys Jelcyn, a sam Maksim już wtedy był mu bardzo dobrze znany. Jego mama była lekarzem, z kolei ojciec prowadził własną firmę meblarską. Maksim ukończył średnią szkołę zawodową o profilu architektonicznym i rozpoczął studia na rosyjskim Państwowym Uniwersytecie Społecznym, gdzie naukę poświęcał inżynierii budownictwa. Ale później został z niej wydalony. I to raczej nikogo nie dziwi, ponieważ Maksim już w trakcie nauki zyskiwał popularność ze swoimi poglądami nie tylko w Rosji, ale i na całym świecie. Ciekawym przykładem jest reportaż pani Barbary Włodarczyk z cyklu Szerokie Tory, gdzie 18-letni Tesak pojawia się jako bojówkarz związany ze skrajnie prawicowo-nacjonalistyczną narodową partią Ruskaja Cel. Członkowie ugrupowania głosili rasistowskie hasła i otwarcie występowali przeciwko imigrantom, przede wszystkim z Azji i Kaukazu, którzy przyjeżdżali do Rosji z byłych republik radzieckich.
Maxim regularnie brał udział w akcjach wymierzonych przeciwko nierosyjskiej ludności Moskwy, co już w młodym wieku przyciągało uwagę mediów. Dodatkowo Tesak miał być wcielony do armii rosyjskiej, choć twierdził, że został zwolniony po kilku dniach w wyniku negatywnej oceny zdrowia psychicznego, spowodowanej jego pobiciem żołnierza azerbejdżańskiego pochodzenia. Gdyby tylko skończyło się na wykrzykiwaniu haseł i kilku bójkach, raczej byłby jednym z wielu zbuntowanych nastolatków, gdzie nierzadko był to, powiedzmy, okres przejściowy. W samym dokumencie według pani Barbary średnia wieku tego typu chłopaków wynosiła 17 lat. Jednak Tesaka zdecydowanie wyróżniało już w tym czasie fanatyczne oddanie swoim poglądom. Już w samym reportażu, odpowiadając na pytanie, czy kiedykolwiek kogoś zabił, zadowolony odrzekł, że jest tego pewien, bo co innego mogło się stać z człowiekiem, któremu skacze się po głowie w ciężkich butach, czując, jak wszystko pod nim pęka. Bez wyrzutów sumienia, czując, że robi takie rzeczy w słusznej sprawie. Jak można łatwo wywnioskować, już wtedy Maxim był utożsamiany ze swoim pseudonimem Tesak. Przydomek ten przylgnął do niego głównie z powodu jego fascynacji nożami. W szczególności pseudonim ten odnosił się do jego charakterystycznego niewielkiego noża, który Maxim często nosił przy sobie. Był to krótki nóż, który można było traktować jako ostre przedłużenie pięści. Tesak podkreślał, że przy odpowiednim uderzeniu w szyję można nim bez trudu zabić człowieka. Początkowo odczuwał wobec przyjezdnych, jeśli można to tak nazwać, raczej zwyczajną, nie do końca wytłumaczalną niechęć. Jednak kiedy wysadzono budynki mieszkalne w Moskwie, a władze rosyjskie obarczyły odpowiedzialnością za zamachy czeczeńskich separatystów, wydarzenie to miało dla niego osobisty wymiar. W jednym z wybuchów zginęła jego była dziewczyna. To właśnie wtedy uświadomił sobie, że nienawidzi imigrantów i od tego dnia pozostał wierny swoim radykalnym poglądom. Jednak co ciekawe, wiele osób twierdzi, że zamachy mogły być inspirowane lub wręcz przeprowadzone przez Federalną Służbę Bezpieczeństwa, aby sprowokować wybuch II wojny czeczeńskiej. Nawet pani Barbara Włodarczyk zwróciła Tesakowi uwagę, że brak jest oficjalnych dowodów wskazujących, że to Czeczeni byli za nie odpowiedzialni. Na to Tesak odparł, że teraz to i tak już nie ma dla niego znaczenia. Kto wie, może gdyby nie doszło do tej tragedii, nigdy nie usłyszelibyśmy o Tesaku. Przynajmniej w takiej formie. Tesak w wieku 20 lat opuścił Ruski Cel. Powody jego odejścia są niejasne. Według niektórych źródeł doszło do konfliktu między członkami grupy. Inni sugerują, że Tesakowi zależało po prostu na większej autonomii w realizacji własnych działań. Niezależnie od przyczyny, rezultat był jeden. W 2005 roku Martsinkiewicz uruchomił forum internetowe o nazwie Creative Studio Format 18. Liczba 18 jest kodem lub eufemizmem oznaczającym Adolfa Hitlera, ponieważ litera A jest pierwsza w alfabecie łacińskim, a H ósma. Członkowie formatu 18 regularnie bili przykładowo azjatyckich imigrantów, filmowali te ataki i publikowali nagrania w internecie.
Maxim tworzył również fikcyjne filmy promujące nienawiść wobec osób czarnoskórych i antyfaszystów. Magazyn Russian Reporter opublikował historię o jednym z takich filmów, w którym, cytując, Martsinkiewicz szokuje opinię publiczną nagraniem egzekucji tadżyckiego dealera narkotykowego, powieszonego i rozczłonkowanego przez osoby przebrane za członków Ku Klux Klanu, co później okazało się inscenizacją, a ciało rozczłonkowanego wołowiną. Inscenizacja inscenizacją, ale nie da się ukryć, że film ten był naprawdę ekstremalnym przejawem mowy nienawiści, co przyniosło mu ogromną popularność na całym świecie, ale również został za to skazany w 2009 roku. Co ciekawe, Tesak już wtedy od roku przebywał w więzieniu. Paradoks tej sytuacji polegał na tym, że film opublikowano, jak już był za kratami. Powstaje więc pytanie, za co został skazany wcześniej? I tutaj jesteśmy świadkami dość ciekawego połączenia uniwersum. Tesak w lipcu 2007 roku został zatrzymany pod zarzutem podżegania do nienawiści i grożenia przemocą. Akt oskarżenia opierał się na doniesieniu złożonym przez m.in. Aleksieja Nawalnego, który wówczas był jednym z organizatorów ruchu Alternatywa Demokratyczna. Potem jak Martsinkiewicz próbował zakłócić debatę zorganizowaną w Moskwie między publicystami Julią Łatyniną a Maksimem Kononienką. Gdy Nawalny moderował dyskusję, Martsinkiewicz wkroczył na miejsce z grupą kilkunastu skinheadów, przerywając wypowiedzi uczestników, po czym zaczął wykonywać nazistowskie saluty i skandować tego samego rodzaju hasła. W lutym 2008 roku został skazany za mowę nienawiści i otrzymał wyrok 3 lat więzienia. Można się w tym lekko pogubić, ale ostatecznie Tesak wyszedł na wolność w 2011 roku. Wtedy znacznie zmienił podejście do swojej działalności, ponieważ poprzednia taktyka, co tu dużo mówić, wiązała się z dużo większym ryzykiem powrotu do więzienia, więc znacznie bardziej zaangażował się w działalność internetową i swoje niezwykle popularne vlogi. Warto dodać, że Maxim dodatkowo zaczął zarabiać na życie, pobierając opłaty za wstęp na seminaria, podczas których uczył innych nacjonalistów, jak przetrwać w więzieniu. Po pierwszym pobycie w więzieniu Martsinkiewicz skatalogował swoje radykalne poglądy w książce pod tytułem Restrukt. Idee te odbiły się echem wśród innych nacjonalistów, a później posłużyły jako podstawa dla jego nowego ruchu o tej samej nazwie, którego członkowie organizowali projekty takie jak Occupy Pedophile i podobne kampanie skierowane przeciwko podejrzanym, handlarzom narkotykom i nielegalnym imigrantom. Co ciekawe, nie zabrakło również materiałów z bardziej prywatnych tematów, jak na przykład filmy z siłowni. Restrukt cieszył się także rozgłosem generowanym przez stacje telewizyjne REN-TV i NTV, które szczegółowo relacjonowały jego działalność. Oprócz płatnych seminariów Martsinkiewicz zaczął zbierać pieniądze w ramach własnej piramidy Tesak Money, kierowanej do innych neonazistów. Ruch Occupy Pedophile skupiał się na biciu i publicznym poniżaniu mężczyzn uznanych za pedofilów. Członkowie ruchu wyszukiwali swoje ofiary w internecie, przykładowo podszywając się pod nieletnich chłopców i umawiali się na spotkania.
Następnie grupa ludzi spotykała domniemanego pedofila i go upokarzała, na przykład oblewając go moczem, goląc głowę i finalnie na koniec tańcząc. A wszystko to nagrywali i publikowali w sieci. We wrześniu 2013 roku media zaczęły informować o jednym z nagrań Tesaka zarejestrowanym w mieszkaniu w Moskwie, co doprowadziło do aresztowania Andrieja Kaminowa, byłego zastępcy szefa Federalnej Służby Komorniczej obwodu moskiewskiego. Kaminow wskutek tego został oskarżony o popełnianie obscenicznych czynów seksualnych wobec osoby nieletniej. Maxim opisywał Occupy Pedophile jako, cytując, projekt społeczny mający na celu promowanie narodowego socjalizmu, ujawnienie prawdziwego oblicza liberalnych poglądów i przyciągnięcie uwagi społeczeństwa do tego problemu. Tesak pobierał określoną kwotę od osób, które chciały uczestniczyć w polowaniach na pedofilów, często określanych przez członków ruchu jako safari. Aktywiści ruchu, a zwłaszcza Tesak, byli krytykowani przez media za samozwańcze egzekwowanie prawa i stosowanie przemocy. Działania członków ruchu były także opisywane jako kampanie wymierzone przeciwko osobom LGBT, ponieważ często w ramach safari wrzucano ich do jednego worka z pedofilami. Mimo to właśnie PR-owo ten ruch przyniósł mu najwięcej korzyści. Wiele osób przymykało przez to oko na jego radykalną przeszłość. Według stanu na grudzień 2014 roku oficjalną stronę Occupy Pedophile na vk.com śledziło ponad 220 tysięcy osób. W podobnym czasie Tesak również złapał Eduarda Bagirowa, powiernika Władimira Putina w wyborach prezydenckich w 2012 roku, z którym był już skonfliktowany od pewnego czasu. Został zaatakowany przez Maksima za rusofobię i inne podobne wypowiedzi przed nagraniem odcinka jednego z programów telewizyjnych w studio. Jego popularność w takich działaniach rosła w olbrzymim tempie. Nie tylko wśród społeczeństwa, ale także wśród władz państwa, więc postanowiono się w końcu zabrać za Tesaka na poważnie. W listopadzie 2013 roku po przeszukaniu mieszkania ojca Marcinkiewicza wyjechał on najpierw na Ukrainę, gdzie nawiązał kontakty z lokalną skrajną prawicą i zorganizował nowe safari polegające na publicznym upokarzaniu homoseksualistów, następnie do Białorusi, a ostatecznie na Kubę. W Rosji został zaocznie aresztowany i wpisany na międzynarodową listę poszukiwanych za kilka nagrań, w tym jedno zatytułowane Tesak o filmie Stalingrad i sytuacji w Biriulowie, które zawierały standardowo dla niego retorykę antyimigracyjną, rasistowską i neonazistowską. W styczniu 2014 roku kubańskie siły bezpieczeństwa zatrzymały Tesaka za pobyt w kraju bez wizy i deportowały go do Rosji. W sierpniu tego samego roku sąd rejonowy w Kuntsewie skazał go na 5 lat więzienia. Jednak wyrok ten został zmniejszony na apelacji w moskiewskim sądzie miejskim do 2 lat i 9 miesięcy.
W tym samym czasie służby przystąpiły do rozprawy z ruchem Restrukt. Powodem było morderstwo Zaira Aliszewa, pochodzącego z Azerbejdżanu, który został pobity na śmierć w czerwcu 2014 roku przez aktywistów za handel narkotykami. W lipcu zamaskowani policjanci szturmowali kongres ruchu w sali koncertowej i zatrzymali kilku członków Restruktu powiązanych z morderstwem. Sąd Czertanowski w Moskwie uznał również książkę Tesaka Restrukt za materiał ekstremistyczny. Kiedy wydawało się, że Tesak uniknie większych problemów i wyjdzie na wolność w 2017 roku, także został powiązany z morderstwem i postawiono mu dodatkowe zarzuty, które ostatecznie go dobiły. I 27 czerwca 2017 roku sąd skazał Marcinkiewicza na 10 lat w kolonii karnej o zaostrzonym rygorze. W 2018 roku Tesak udzielił obszernego wywiadu dla portalu lenta.ru, w którym zapowiedział, że w przypadku zwolnienia planuje opuścić Rosję i zrzec się jej obywatelstwa, cytując: "Nie chcę mieć nic wspólnego z tym państwem i jego polityką". W wywiadzie odpowiedział również o ewolucji swoich poglądów. Odrzucił socjalizm i częściowo zrewidował swoje stanowisko wobec nacjonalizmu. Martsinkiewicz, rozważając cel swojego życia, stwierdził, że ludzkie dążenia są napędzane strachem przed śmiercią. Dzieci, bogactwo, sztuka, wszystko to jedynie sposób na przedłużenie swojego imienia poza granicę własnej śmierci. Tesak podkreślał, że zdecydowanie nie widział siebie jako człowieka rodzinnego, ani dobrego, ani złego, a jego marzeniem było pięknie umrzeć, jak wiking w walce, albo w ramionach kobiety, albo zamarznąć na szczycie Mount Everestu, choć w gruncie rzeczy to bez znaczenia. Ostatecznie Tesak został znaleziony martwy w celi aresztu śledczego. Zostawił list pożegnalny, ale prawnicy i krewni nie wierzą w wersję samobójstwa. Tesak w rzekomym liście poprosił, aby przekazać jego cywilnej żonie informację o tym, co się stało, oddać jej jego osobisty dziennik i książkę o komunizmie oraz pozbyć się wszystkich jego rzeczy. Oficjalnie Tesak miał za pomocą żyletki podciąć swoje żyły i ostatecznie zginąć z powodu utraty krwi. Jednak trzeba zaznaczyć, że podczas oględzin zwłok zauważalne miały być również inne obrażenia. Do dziś z oględzin można obejrzeć materiał na różnych forach. Tak samo po dziś dzień można znaleźć zdjęcia jego zwłok w celi. Oczywiście nie mogę ich tutaj pokazać. Dodatkowo podczas jednego z procesów za pomocą języka migowego miał przekazać, że jeśli zginie, nie będzie to samobójstwo. Poza tym to nie pierwszy i nie ostatni raz, jak ktoś w rosyjskim więzieniu ginie, w nie do końca wyjaśnionych okolicznościach. Historia Tesaka pokazuje, jak daleko mogą zaprowadzić skrajne przekonania zakorzenione we wczesnych latach młodości i jak różne emocje może wzbudzać jedna osoba. Dla jednych Tesak jest symbolem brutalności i nienawiści, dla innych złożonym człowiekiem, który być może posunął się za daleko w swoich działaniach, ale pozostawił po sobie wizerunek bezwzględnego łowcy pedofilii i w związku z tym uznanie wśród wielu osób.
Jego życie i kontrowersje z nim związane pozostawiają wiele pytań bez odpowiedzi. A co wy o tym sądzicie? Jak oceniacie Tesaka i jego wpływ na społeczeństwo? Zapraszam was do podzielenia się swoimi opiniami w komentarzach. Czekam na wasze przemyślenia i różne perspektywy. Jeżeli podobał ci się ten film, proszę zasubskrybuj mój kanał oraz udostępnij go dalej. Zapraszam również na mojego Instagrama oraz na Discorda, do których link znajdziecie w opisie. Tam najłatwiej się ze mną skontaktować. Dziękuję wspierającym za wspieranie, również zachęcam do wspierania i czekam na kolejne propozycje. Na razie, cześć. Yo!